Synu, syneczku, tak bardzo się martwię. Twój ojciec wpadł w szał. To królewny czekają. Zobacz chociaż, może znajdzie się dzisiaj ta jedna, jedyna. Tak już dawno wymyślono i nic na to nie poradzimy. Musisz znaleźć narzeczoną, bo inaczej królestwo upadnie. Przecież wiesz o tym, synku. Spróbujmy. Proszę, spróbujmy jeszcze ten jeden raz.
Nie, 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 nie. One nie podobają mi się. One są jakieś... Nie chcę się żenić. Dajcie mi spokój.
To się źle skończy. Synu, musisz pielęgnować tradycję. Tak już w bajkach wymyślono i basta. I przestań bawić się tym kolorowym pudełkiem. Nie, no nie, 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 nie możemy tego dłużej oglądać. Majordomusie, proś kandydatki.
Querido príncipe, estoy encantada. Provengo de una paz lejano que se llama España. Llego aquí unir nuestras dinastías, que la fortuna nos favorezca.
<laughs> Coś tam, coś tam po hiszpańsku, pewnie ciebie wita, o panie.
Czy miło ciebie spotkać, drogi księciuniu. Całe życie marzyłam o tej chwili. To cudownie. Jestem wprost zachwycona. Jesteśmy dla siebie stworzeni. Będę ci gotować i śpiewać.
Gotować, <laughs> gotować.
Ja fantastycznie gotuję. Nikt nie gotuje lepszego kisielu jak ja w całej Smakolandii.
Ach, jakże jestem znużona tym oczekiwaniem. Gdzież jest ten młodzieniec? Mój drogi królewiczu, jestem księżną z Ciemnogrodu. Przybyłam, żeby rozjaśnić moje życie zamąższą. Jeśli jednak nie wierzysz, pokażę ci takie cuda. Trochę młody, ale może mi się uda.
Cesaryczku. Nie, nie, nie. Nie podobają mi się. One są jakieś... One są jakieś... Jedna jest niebieska, inna ma małe usta, a tamta krzywo na mnie patrzy.
Ależ synku, jesteś taki wymagający. Biada nam biada. Jeśli nie znajdziesz narzeczonej, twój ojciec pozbawi cię tronu. I będziesz musiał opuścić dwór. Hmm. I zgodnie z tradycją zostaniesz świniopasem.
O, opuszczę dwór? Zostanę świnią. Świnią kim?
Nie świnio kim, tylko świnio czym? Świniopasem. Będziesz pilnował świnek, karmił je ich świńskim jedzeniem, tuczył je i oprzątał chlewik.
Nie, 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 nie zgadzam się.
Tak.
Nie zgadzam się. Kto wymyślił taką chorą tradycję? Król? Musi być jakieś inne wyjście. O matko!
Nie, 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 nie ma innego wyjścia. Nie ma. Twojemu ojcu znudziło się już czekanie na przyszłą synową. Jest zły. Jest bardzo zły. Powiem ci w tajemnicy, że z tej złości dostał wysypki na całym ciele. No medycy są bezradni. Tylko ty możesz to zmienić, żeniąc się. Tak orzekli. Synu, ratuj króla! Ratuj królestwo, błagam cię, synu, błagam! Ożeń się, ożeń się, ożeń się, błagam cię.
Principe świniopasem zostanie. A co poddani powiedzą? Świniopas.
Królewicz świniopasem? To nieprawdopodobne. Świniopasem? Żal mi się młodzieńca. A to mogło być tak pięknie.
O, świniopas. Świniopas.
Widzisz, to nie takie straszne. Wystarczy spróbować, nie poddawać się za szybko. Wszystkiego można się nauczyć. Wystarczy tylko uwierzyć, że to jest możliwe.
Proszę, książę. Dziękuję, dziękuję po stokroć, dziękuję. Mam, mam, mam pergamin, mam zaklęcie. Idę budzić moją piękną. Przepiękna księżniczko, obudź się z tego czarodziejskiego snu. Czary, mary, czary, mary, hokus, pokus, bęc! Zaklęcie nie działa. Czary, mary, bęc! Motylu, wodny motylu, zaklęcie nie działa. Nie wiem, co mam robić. Ratuj Bellę. Pomocy, motylu.
Drogi książę, nie wiem, dlaczego zaklęcie nie zadziałało. Zbliża się zmrok. Moje skrzydełka słabną. Muszę zdążyć przed zmrokiem. Nie trać nadziei. Bywaj, książę, przybędę tutaj jutro.
To koniec. Idę budzić. Przepiękna księżniczko, obudź się z tego czarodziejskiego snu. Czary, mary, czary, mary, pęd!
Ach, moja śliczna księżniczko, pragnę cię poślubić.
Coś ty?
Czy zostaniesz moją żoną?
Żoną? Nie. Nie mogę zostać twoją żoną.
Aha.
No, przynajmniej na razie.
Nie odrzucaj mnie, Bello! Czy jesteś komuś przyobiecana? Tak bardzo się starałem. Czary mary, budziłem cię, spałaś i spałaś.
Wybacz, książę, ale tak długo byłam pogrążona w tym koszmarnym śnie, że w ogóle nie zdążyłam poznać świata. Chciałabym poznać i ciebie, ale i innych ludzi. Chciałabym się dowiedzieć, dokąd płyną rzeki, gdzie zimują raki, o czym śnią wierzby, czy ptak to ptak, dokąd lecą ptaki. I jeszcze tylu innych rzeczy chciałabym się dowiedzieć. Ale możemy umówić się tutaj na przykład za kilka lat. No, o ile do tego czasu nie znajdziesz sobie innej.
Za kilka lat? Za kilka lat? Za kilka lat mój ojciec? Biada mi! No biada mi! Co robić?
Królewiczu!
Ach, to ty, majordomusie! Ojciec cię przysyła?
Oj, królewiczu, przestań, przestań narzekać, bo mazgaisz się jak baba, no.
Co przynosisz? A może przynosisz rózgę albo strój świniopasa?
O, panie,
Biada mi, biada?
posłuchaj, co mam ci do powiedzenia, jakie wieści dla ciebie niosę.
Mów, sługo, wierny.
Otóż twój ojciec, król, jego wysokość, szczodrobliwość, najjaśniej nam panujący król Eduard, za namową twojej matki królowej Sofii i z żalu wielkiego po twoim odejściu z dworu postanowił zmienić panujący obyczaj zmuszania na karę świńskiej banicy. Ponieważ po twoim odejściu z dworu tak się martwił, że jego, że coś się może stać jego jedynemu, pierworodnemu synowi, że postanowił zmienić ten obyczaj. I, i, i nie spał za dnia, i nie spał w nocy, nic, tylko tęsknił i, i wyczekiwał twojego powrotu. Twój ojciec.
<laughs> Co ty powiadasz? Majordomusie! Moje błagania zostały wysłuchane?
Mój tatko za mną tęskni. Powiadasz, mój tatko za mną tęskni? Majordomusie, to najlepsza wiadomość, jaką mogłem usłyszeć. Mój tatko za mną tęskni. No, ale po co ja się tak starałem? Czary, mary, budzić królewnę. Ślub i tak nie będzie.
Jak to po co? Książę, przecież przez tą przygodę nauczyłeś się tylu rzeczy. Nauczyłeś się pięknie mówić, nauczyłeś się, że jeśli na czymś bardzo nam zależy, to należy do tego dążyć. Czasem od tego zależy czyjeś szczęście, a nawet życie. Spójrz na mnie, obudziłeś mnie, jestem taka szczęśliwa. Królewiczu,
Możesz spokojnie wracać do zamku i zająć się nauką. Pamiętaj, że dobry król to mądry król. To słowa twojego ojca.
Masz rację, matko. Moja śliczna. Ślub może poczekać.
Słowa i ich brzmienie mają czarodziejską moc. Mówisz proszę i dziękuję, i przepraszam czasem też. I przyjaciół tak zyskujesz, jeśli tylko chcesz ich mieć. Czary, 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 mary, czarodziejko pokaż nam. Czary, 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 mary, jak wyraźnie mówić mam. Czary, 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 mary, czarodziejko pokaż nam. Czary, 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 mary, jak wyraźnie mówić mam. Niebądź leniem, otwórz buzię, dodaj uśmiech właśnie tak. Pięknie mówić każdy może, słowem zaczarować świat. Niechaj morał tej przygody towarzyszy nam od dziś. Do odważnych świat należy. Wiwat książę, wiwat my! Czary, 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 mary, czarodziejko pokaż nam. Czary, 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 mary, jak wyraźnie mówić mam. Czary, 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 mary,
Czarodziejko, pokaż nam czary, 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 mary, jak najpiękniej mówić
Teatralnych, które działa w teatrze. Wszyscy rodowici głogowianie, może nie rodowici, ale głogowianki, głogowianie, Elżbieta Żywicka, Ewa Harasiewicz, Dominik Złotkowski, Sofia Mosiej, Justyna Bogucka, Renata Skrzypczak, Wioletta Nowicka, Krystyna Błażejska, Kuba Jarosław Kaczmarek i Jakub Jednodrugi. Miło nam.
Brawo, Bożenka. Dziękujemy jeszcze raz bardzo.
Jeszcze raz razem zaśpiewamy, razem można razem śpiewać.
Czary, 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 mary, czarodziejko, pokaż nam. Czary, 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 mary, jak wyraźnie mówić ma. Czary, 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 mary, czarodziejko, pokaż nam. Czary, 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 mary, jak wyraźnie mówić ma.